Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj słoneczna pogoda, aż chce się wyjść z domu i połapać trochę słońca. Trochę nie widzę ekranu, ale to dlatego, żeby, żeby być w tą stronę i czekać, czerpać z tego słońca, póki jeszcze jest, póki nie ma chmur, póki niebo bezchmurne. Jest fantastycznie, jest olbrzymie ciepłe. Już nie mogę doczekać się lata. Może trochę poprawimy sobie tutaj, o, żeby było chociaż twarz widać, prawda? Żeby chociaż twarz było widać. Co u mnie? dwudziesty piąty dzień za mną. Dzisiaj dwudziesty szósty. Co czuję? Spokój. Spokój, zero strachu. Totalny spokój. Nie odczuwam niczego, co jest związane z niejedzeniem, co jest związane z jakimś niedostatkiem, z brakiem pożywienia, z głodem. Nie odczuwam niczego, na serio. Nie myślę, to znaczy myślę o jedzeniu bardziej o smakach niż o jedzeniu jako potrzebie, jako coś, co potrzebuję. Tak jak wspominałem, ja sobie postanowiłem, że nie potrzebuję jedzenia, w związku z tym mój organizm mi o nim nie przypomina. Nie mówi, że, że, że muszę coś zjeść. Oczywiście wrócę do jedzenia, uspokajam, ponieważ za bardzo je lubię jeszcze, cały czas to działa. I pojem, pojem, ale jak skończę tą, tą serię. Dzisiaj pojawiło się pytanie, jak ja to wytrzymuję? Nie muszę tego wytrzymywać, bo to jest dla mnie przyjemność, na serio. Przechodząc na tą drugą stronę lustra, jak gdyby, tu też istnieje świat. Mówiłem o tym, tu też istnieje świat i można, i po prostu można. Oczywiście nie zachęcam nikogo. To jest wybór i droga każdego z nas. Nie jestem lekarzem, nie mam prawa nikomu niczego polecać. Ja tylko mówię, że ja się na tym czuję fantastycznie. Waga dzisiaj, patrzyłem, chyba siedemdziesiąt jeden kilo, więc znowu coś tam poleciało. E, do minimalnej wagi zgodnej z B M I, jak tutaj kolega zauważył, jeszcze daleko, więc nie ma co się stresować. Wszystkie, wszystkie narządy funkcjonują, jak wiecie, ja cały czas piję kawę, piję wodę z octem i tak dalej, więc tutaj wszystko funkcjonuje. Cały czas nie ma problemu. Było pytanie, co piję i ile tego piję. Wypijam dziennie co najmniej bu-, dwa litry wody butelkowanej, e, i myślę, że ze dwa litry wody filtrowanej to będzie. Do tego, e, dolewam sobie trochę octu jabłkowego, żeby zmienić, e, smak wody, po to, żeby była lekko kwaskowa, żeby jelita inaczej funkcjonowały i żeby nie znudził mi się sam smak wody generalnie. Piję kawę czystą. E, nie lubię gorącej kawy, piję ją zimną i piję po łyku raz na jakiś czas, więc ona u mnie stoi, e, dłuższy, dłuższą część dnia. Piję jedną, dwie kawy dziennie, tylko że duże kubki to są około chyba trzystu czy nawet czterystu mililitrów, więc tej kawy jest sporo, około litra pewnie wychodzi. Nie, chyba przesadzam. To będzie sześćset mililitrów, bo to są chyba kubki trzysta, trzysta mililitrowe. Co jeszcze? Potrafi być jakiś sok ze świeżo wyciśniętej cytryny, ale to nie jest codziennie, to jest rzadkość raczej. No i tyle, i tyle. Picie stosuję w momencie, gdy, gdy poczuję, że muszę się czegoś napić. Nie bardziej jako łaknienie, jako pragnienie, bo pić mi się nie chce, bardziej jako mm, uzupełnienie czegoś w organizmie. Może nie tyle, że, żeby zastąpienie głodu, bo nie chodzę głodny, tak jak powiedziałem. Bardziej jakby wypełnienie żołądka. Nie, nie, nie wiem. Może to program, może to bardziej taki jeszcze gdzieś lekki strach gdzieś, który się pojawia. Ale generalnie, jeżeli chodzi o niejedzenie, w tej chwili myślę, że mógłbym wytrzymać bardzo długo. Wytrzymać, co ja mówię? Nie wytrzymać, być na tym bardzo długo, może nawet w nieskończoność, tylko, tylko ja lubię jeść, lubię smakować. Ile będzie? Nie wiem, nie wiem. Na razie jest dzisiaj dwudziesty szósty dzień, wczoraj dwadzieścia pięć zamknąłem, dlatego filmik z okazji dwudziestego piątego dnia. Jest cudownie. I tyle. Dzisiaj spotkanie, na które pędzę. Spotkam wiele ludzi fantastycznych. Będzie można podzielić się trochę wiedzą. Może nie w tym temacie, ale, ale trochę inną, też związaną z naturą, też związaną z olejkami eterycznymi, które występują w moim życiu. Oczywiście te najlepsze, najczystsze. O, i które zastępują wiele rzeczy. Chociażby taki kram ze specyfikami na różne, różne mniej lub bardziej wymyślone dolegliwości, co dzisiaj pisałem na poście. Wszystkiego dobrego dla Was. Niech się dzieje. Cześć.